Musiały pojawić się problemy.
Masz udać się do klasztoru, w którym zostaniesz osądzony.
Co? Nie ma mowy! Ci nędzni ma...
Mam rozkazy do wykonania i...
Co? Przeciągnę cię przez całe miasto.
Nie potrafię niczego zatrzymać dla siebie.
Mam swoje zdanie na ten temat.
Naprawdę sama widziałam.
Tak jakby mnie to cokolwiek obchodziło.
Tajemnica, o której wszyscy wiedzą.
Musiały pojawić się problemy.
Gdybym sama tego nie widziała.
Widzi i słyszy się to i owo.
To przecież okropne.
Trudno mi w to uwierzyć.
Nie potrafi niczego zatrzymać dla siebie.
Mogę ci opowiedzieć o takich rzeczach.
Nie mogę zajmować się wszystkim i wszystkim.
Czemu nikt mnie nie słucha?
Nie potrafi niczego zatrzymać dla siebie.
Sam tak mówiłem.
Nikomu tego nie powtarzaj.
Czemu nikt mnie nie słucha?
Niczego jej już nie powiem.
Sam tak mówiłem.
Ujrzał tedy Adanos, że w ten sposób nic nie może istnieć.
A to tylko gadanie.
Innos karze sprawiedliwie.
Trudno mi w to uwierzyć.
Naprawdę w to wierzysz?
Będę się lepiej trzymać od tego z daleka.
Mnie to i tak nikt nie słucha.
Ode mnie tego nie dostał.
Ale tam, gdzie stanął Adanos, ani Innos, ani Beliar nie mieli żadnej władzy.
Uciekaj najszybciej, jak tylko potrafisz!
Moje zdanie i tak nikogo nie obchodzi.
Nie mów, że to nieprawda.
Uciekaj najszybciej, jak tylko potrafisz! Uciekaj najszybciej, jak tylko potrafisz! Uciekaj najszybciej, jak tylko potrafisz! Uciekaj najszybciej, jak tylko potrafisz!
Uciekaj! Najszybciej jak tylko potrafisz!
Dużo by mnie to kosztowało.
Dokładnie to samo powiedziałem.
Widzi i słyszy się to i owo.
Tak dalej być nie może.
Salandril jest tutaj, w klasztorze.
Dobra robota. Zajmiemy się nim później. Oto twoja nagroda. I pamiętaj, nikomu ani słowa.
Sam tak mówiłem.
Tak dalej.
Nikt nie chce wiedzieć.
Mogłem ci powiedzieć wcześniej.
Dużo by mnie to kosztowało.
Niczego tu nie znajdę.
Trzymam się od tego z daleka.
To przecież tylko pogłoski.
Salandril nie żyje.
Cóż, jego występki zostały ukarane. Niech Innos zlituje się nad duszą tego nieszczęśnika.